Spójrzcie na te trzy wybrane analizy grupy F X. Niemalże chwilę po publikacji odpaliły jak totalne petardy. Cały mój zespół wraz z armią skanerów, które czuwają na rynkach dwadzieścia cztery godziny na dobę, dbamy o to, aby analizy pojawiały się w odpowiednim momencie, odsiewając szum rynkowy i zbędną niecierpliwość tradera. Jeśli chcecie mieć takie petardy, wskakujcie do nas na grupę F X. Pewnie myślicie sobie, że trzy analizy to o niczym nie świadczą. Więc zobaczcie, jak wyglądają ostatnie trzy miesiące z rzędu. Nasze podsumowania miesięczne na grupie F X. Skuteczność mówi sama za siebie. Siemanko, dzień dobry, witam wszystkich, e, Shark z tej strony. Słuchajcie, czy pamiętacie analizę z czternastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego? Jeśli nie, to wskakujcie w wyszukiwarkę na kanał i znajdźcie G B P C H F, bo wtedy właśnie, tu gdzie ta żółta linia, dokładnie ja to odsunę, po tym wielkim spadku, bo ten wielki spadek to jest trzynastego października, zobaczcie sobie tutaj trzynastego października, e, czternastego to był weekend, bo szesnastego to już jest poniedziałek. Po tym wielkim spadku mówiłem, że cena cofnie się do tych zielonych pól i rozpocznie wielki spadek w dół. I pamiętam, jak, e, cena, m, spadała dalej i wszyscy, no nie wszyscy, ale trochę osób mówiło, że wcale się nie cofnęło, analiza nieudana i tak dalej. O nie, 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 moi drodzy, wcale nie. Trzeba było po prostu poczekać na odpowiedni moment, poczekać i być cierpliwym. To jest właśnie najgorsze, e, wśród traderów, że nie potrafią być cierpliwi. I dzisiaj właśnie rozliczam się z tej analizy G B P C H F z czternastego października. Analiza po dotarciu do drugiej strefy, e, z tego poziomu do samego dołka zrobiła czterysta dziewięćdziesiąt pipsów. Gdzie byśmy tutaj nie weszli, gdzie byśmy nie wyszli, trzeba być naprawdę wielkim orłem, żeby na tym nie zarobić. Tak więc analizę zaliczam do udanych, e, i przechodzę, moi drodzy, do, e, świeżutkiego szablonu G B P C H F-a. Wiem, wiem, instrument mało popularny, ale <clears throat> naprawdę bardzo fajna okazja się szykuje, podobna do tej. Też pewnie trzeba być cierpliwym, już przechodzę do tego wykresu, też pewnie trzeba będzie być cierpliwym, ale spokojnie. Co wy tu widzicie, moi drodzy? Dwa niebieskie trójkąty, które tworzą <clears throat> formację harmoniczną. Otóż jeszcze ta formacja harmoniczna się nie wytworzyła, więc, yy, ona, one, yy, ona dopiero się tworzy. Co to za formacja? To jest, moi drodzy, formacja Batmana. Batmana, ponieważ punkt B całego ramienia X A jest w zniesieniu między trzydzieści osiem procent a pięćdziesiąt procent. I posłuchajcie, co robią Batmany? Batmany mają swój punkt zwrotny. W ogóle dla osób, które się nie znają, które mają małą wiedzę, to powiem, że formacje harmoniczne są czymś takim, są takimi formacjami, które każda z nich po odpowiednich mierzeniach tych wszystkich punktów, tych odcinków, ja z samych formacji harmonicznych, żeby mi tak weszły płynnie do głowy, też jakiś czas uczyłem, tak więc rozumiem, jeśli nie zawsze jesteście w stanie dobrze, dobrze szybko w lot załapać, co to są za formacje. Ta formacja jest formacją Batmana, ponieważ punkt B jest między trzydzieści osiem i pięćdziesiąt procent. Tu jest trzydzieści osiem, tu pięćdziesiąt, a to wszystko jest zniesieniem tego ramienia X A. I teraz Batmany mają punkt zwrotny, moi drodzy, na osiem osiem sześć, czyli tutaj, <clears throat> w tym miejscu. No i cóż, ci, którzy mnie znają od dosyć dawna, pewnie się dziwią, kurde, o co chodzi? Shark od razu odkrywa karty, dwie pierwsze minuty pokazuje, gdzie jest punkt zwrotny i tak dalej. No właśnie, i tu mała niespodzianka, ponieważ ten punkt, mimo że jest to Batman i mimo że jest to punkt D Batmana, jest tylko i wyłącznie punktem zapasowym. Jest moim planem B w tym wypadku. I dziwne to jest bardzo, bo zawsze Wam mówię, że, że punkty, że, że formacje harmoniczne no muszą dojść do swojej, do swojego punktu D i na pewno będąc, będąc logicznie myślącym człowiekiem nie zignoruję tego punktu, dlatego w tym miejscu, na tym poziomie postawiłem pierwszy punkt, pierwszą cegiełkę, gdzie ten, gdzie ten harmonik, gdzie kurs tutaj na G B P C H F-ie może się odwrócić, ale jest coś dużo ważniejszego. Schodzimy sobie na interwał D jeden i zobaczcie, voila, mamy tutaj kolejne dwa trójkąty, które są zupełnie inne, mają jakby inne ułożenie i tworzą inną formację niż ta, którą Wam przed chwilą pokazałem. To jest, moi drodzy, motyl. Ja teraz zmienię Fibo, to znaczy kolor tego Fibo, po to, żeby Wam pokazać, po pierwsze, że jest to motyl, a po drugie, co nam to da. <clears throat> Motyl jest dlatego, ponieważ punkt, punkt B, czyli ten środkowy, nie jest na trzydzieści osiem pięćdziesiąt, tak jak w Batmanie, tylko w tym wypadku jest osiem osiem sześć. I dla tych, którzy <clears throat> oglądają mnie od niedawna, powiem, że motyle, mimo że teoria, którą znajdujecie w internecie, mówi, że mogą mieć swój punkt, zwro-, punkt B, ten środkowy, maksymalnie na siedem osiem sześć, to ja Wam powiem, że to jest nieprawda, że tak nie jest. I ja to mówię nie na podstawie książek, internetu, tylko mówię to na podstawie tylko i wyłącznie swoich doświadczeń i swojej siedemnastoletniej już praktyki. Motyle mają prawo mieć punkt B na osiem osiem sześć. Nawet widziałem bardzo ładnie działające motyle na okolicach dziewięćdziesięciu kilku procent. Czemu? Tego dowiecie się, e, wkrótce, za chwilkę. Natomiast <clears throat> ten motyl, moi drodzy, swój punkt zwrotny ma na sto sześćdziesiąt jeden procent. Nie mówię o stu dwudziestu siedmiu, bo jego już przekroczyliśmy i jak widać tu jest zerowa reakcja, na sto sześćdziesiąt jeden procent. I tu jest pies pogrzebany. Dlaczego mówię tutaj o stu sześćdziesięciu jeden procentach? Ano dlatego, moi drodzy, że sto sześćdziesiąt jeden procent to jest to niebieskie, to jest mierzenie tego motyla. A teraz troszeczkę poruszam, żebyście to widzieli, siatką, e, Fibo żółtą, która jest z tego wyższego, e, wyższego rzędu, wyższego interwału, e, Batmana. I teraz zobaczcie, <clears throat> biorę tą żółtą siatkę i co się dzieje tu? Zwró-, wasze oczy tutaj są. Co się tutaj dzieje? Tu jest, moi drodzy, siedemdziesiąt osiem i sześć. Widzicie? siedemdziesiąt osiem i sześć. To jest zgęszczenie Fibonacciego i punktu demotyla. Oczywiście nie zbagatelizuję, tak jak powiedziałem, osiem osiem sześć, bo, e, byłbym głupcem, ponieważ Batmany, mm, swój punkt właśnie teoretyczny, m, mają na osiem osiem sześć i na pewno będę przygotowany, że cena może tutaj, e, dojść, ale w tym miejscu jest bardzo ważne miejsce. E, po pierwsze, z-, składa się z dwóch poziomów Fibo. Przed chwilą Wam pokazałem siedem osiem sześć Batmana, znaczy Batmana, no, rysującego się Batmana, sto sześćdziesiąt jeden i osiem motyla. Ponadto, moi drodzy, tutaj mamy, zobaczcie, dołek, lokalny mały dołek. I co cena mogłaby, albo ba, nawet ja bym chciał, czy życzył sobie i nawet powiem powinna zrobić, aczkolwiek nie musi, e, cena idealnie by było, gdyby spadła poniżej tego dołka, zrobiła jego fałszywe wybicie, dotykając jednocześnie tutaj sto sześćdziesiąt jeden i osiem tego poziomu, moi drodzy, tu sto sześćdziesiąt jeden i osiem i no właśnie, i co? I teraz mała niespodzianka. Przechodzimy na interwał W jeden i zobaczcie.
Na zielono zrobimy linię trendu. Linię trendu, która jest od września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Zaczepiona na dwóch punktach. Tu i koniec roku, Wigilia, no Wigilia na interwale W jeden, mówię o tym tygodniu, e, koniec grudnia dwadzieścia cztery. I teraz przechodzę na D jeden i zobaczcie, co się dzieje. Widzicie? Dokładnie w tym miejscu, między dołkiem, który Wam przed chwilą pokazałem, a zgęszczeniem FIBO pojawia się linia trendu. Czy jest taka szansa, że taki poziom nie zadziała? Oczywiście, że jest. Na rynku nie ma absolutnie nic pewnego. Dlatego właśnie na początku zrobiłem ten plan awaryjny. Ale w tym miejscu on, ten poziom jest tak silny, tak ważny, składa się z tak wielu przeróżnych elementów, no czterech, ale to jest bardzo dużo jak na, jak na poziom. Są poziomy, gdzie, które składają się z siedmiu elementów, ale to już naprawdę takie unicorny. E, natomiast cztery elementy to już jest bardzo dużo. Jeżeli tylko w takim miejscu, moi drodzy, pojawi się reakcja, odpowiednie fałszywe wybicie, odpowiednia reakcja, to będzie to według mnie świetny sygnał, o czym mówiący, że ten motyl zacznie reagować, że ma szansę zareagować i że ta linia trendu również ma szansę odbić cenę. I teraz kolejna niespodzianka, jak już Wam wszystko powiedziałem, wszystko pokazałem, gdzie jest świetny poziom. Schodzimy na H cztery i co widzimy? Już nie będę tego rysował, e, albo narysuję, narysuję, na-, napiszę w zasadzie. Tutaj, moi drodzy, są fale. Jak już myśleliście, że nic nie wesprze tamtego poziomu, to teraz pokazuję Wam jeszcze fale. Zobaczcie, całe ramię C D tego motyla, który się buduje z interwału D jeden, na H cztery ułożone jest w fale Elliotta. Fala pierwsza, fala druga, fala trzecia i fala czwarta. O fali piątej na razie nic nie powiem, mimo że już ją widzicie, ale chcę Wam bardzo ciekawy przypadek pokazać, bo zobaczcie, zawsze Wam mówię, że trójka jest piękna, rozszerzona, najdłużej rozszerzająca się fala, tak? Zgadza się. Najczęściej, ale nie zawsze. Eee, przerywaną linią są zasięgi Elliotta. Zobaczcie, gdzie kończy się trójka. Na sto dwadzieścia trzy procent jedynki. Co to oznacza? To oznacza dwie rzeczy. Po pierwsze, że trójka nie jest falą najkrótszą i to jest bardzo ważne w tym, e, układzie, bo jest to fundamentalna zasada całej teorii fal Elliotta. E, nie jedyna, ale jedna z, e, z fundamentalnych. Po drugie, e, że nie jest falą rozszerzoną i to już wiemy. Czemu? Bo nie przekroczyła stu sześćdziesięciu jeden procent. A to nam otwiera drogę do innej rzeczy, że fala piąta, zresztą to już gołym okiem widać, jest falą rozszerzoną. W tej chwili fala piąta na G B P C H F-ie, e, ramienia C D doszła już do stu dwudziestu trzech procent.
I tak naprawdę może się ono odwrócić w każdym momencie, bo wszystko powyżej stu procent to już jest bardzo silny moment, bardzo ważny moment na odwrót. Fala rozszerzona piąta jest wtedy, kiedy jest przekro-, dojdzie do stu procent, tak? sto dwadzieścia trzy są kolejne poziomy, ale nas interesuje coś innego. sto sześćdziesiąt jeden i osiem. Gdzie to wypada? W złotym, w złotej strefie, którą wyznaczyłem wcześniej. Czyli mamy piąty element. To już powoli podchodzi pod, pod, pod unicorna, którego powiedziałem, że jak jest siedem pozycji, to jest właśnie rzadkość. siedem, siedem pozycji, jeżeli chodzi o utwardzenie poziomu. Tak więc w tym, na tym poziomie jeden zero osiemdziesiąt siedem jest sto sześćdziesiąt jeden procent fali piątej. Powiem Wam tak, bardzo rzadko zdarza się, że piątka się aż tak bardzo rozszerza, natomiast jeżeli cena tutaj dojdzie, bo żeby była jasność, ja wcale nie twierdzę, że na sto procent tutaj dojdzie. Cała analiza polega na tym, że jeżeli cena tutaj dojdzie, to jest punkt pierwszy, i jeżeli pokaże odpowiednią reakcję, to wtedy w ogóle bierzemy takie coś pod uwagę. sto sześćdziesiąt jeden procent rozszerzonej piątki jest to naprawdę rzadkość, szczególnie na tak dużych interwałach jak H cztery. Więc mamy, moi drodzy, e, chciałem Wam pokazać, wiem, że to troszeczkę to trwa, e, natomiast chciałem Wam to wszystko pokazać i jeśli tylko tutaj znajdziemy, moi drodzy, reakcję, to ruchy po rozszerzonych piątkach, a jeszcze w szczególności, kiedy te piątki mają sto sześćdziesiąt jeden procent, to są ruchy, które są A. bardzo szybkie i gwałtowne, B. bardzo długie i zazwyczaj według Elliotta, o tym, gdzie jest zasięg, to za chwilkę. Natomiast za czym powiem Wam o zasięgu, dokąd według mnie to może i powinno dojść, to powiem Wam taką rzecz. W tej chwili do tego poziomu mamy sto pipsów. Czy to będzie jeden dzień, czy to będzie tydzień, ciężko mi powiedzieć. Jeśli nie macie czasu albo nie wiecie, jak znaleźć tutaj reakcję, to ja Was wszystkich bardzo gorąco zapraszam na grupę F X, którą razem ze swoim teamem prowadzę i tam tego typu poziomy, tego typu reakcje, jeżeli coś się, jeżeli to się wydarzy, tam wrzucamy analizę w odpowiednim momencie, już po odpowiedniej reakcji. Tak więc jeżeli chcecie, jeżeli nie chcecie, aby Was takie coś ominęło, wskakujcie na stronę shark trader kropka p l i tam wszystko znajdziecie. A jak chcecie więcej szczegółów dotyczących grupy, w linku pod tym filmem jest live, na którym wszystko opowiadam. Tak więc, moi drodzy, namalowałem tu całą masę siatek Fibo i co teraz zrobię? Wszystkie je pokasuję, po to, żeby to było dla Was czytelne, co będę Czytelne, co będę pokazywał, bo FIBO również będzie nam potrzebne do, do wyznaczenia poziomu. Tutaj sobie zaznaczymy, że w tych rejonach spodziewamy się piątki. O właśnie, nawet ze znakami zapytania jeszcze to zrobimy. Dobrze. I teraz tak. Jeżeli będzie tutaj ta reakcja, to i właśnie tutaj jest kwestia tych motyli i tych punktów B, które są na dziewięćdziesięciu, dziewięćdziesięciu paru procentach. Cena po utworzeniu takiego multilevelu, jaki właśnie jest w motylach X i B, ja to pokażę, bardzo często do nich wraca. I właśnie z tego powodu tutaj będzie nasz pierwszy target. Tak, dobrze słyszeliście, pierwszy, bo nie jedyny. W tym miejscu. Tu, moi drodzy, a to za chwilkę, o FIBO powiem za chwilkę. Natomiast drugi poziom jest w tym miejscu. Z jakiego powodu? Ponieważ tu, moi drodzy, jak przejdziemy na interwał W jeden, to zobaczymy, że mamy średnią dwudziestkę piątkę i cena powinna po nią wrócić. Dlatego niżej, ta dwudziestka piątka jest tu zaznaczona takimi schodkami i dlatego niżej troszkę zaznaczyłem, może nawet jeszcze troszkę niżej wezmę, ponieważ ta średnia z każdym tygodniem będzie się troszeczkę obsuwała i w zależności w jakim tempie cena będzie się podnosiła, według mnie cena ma szansę wrócić po ten poziom. I teraz na samym końcu wesprzemy się siatką Fibonacciego. trzydzieści osiem procent, sześćdziesiąt jeden procent. Czyli mamy tutaj, moi drodzy, FIBO połączone ze średnimi w drugim poziomie, w pierwszym poziomie punkty B, multilevel połączony z trzydziestoma ośmioma procentami. Ile do pierwszego poziomu? trzysta pipsów, moi drodzy, trzysta pipsów. To nie w kij dmuchał, to jest bardzo duży, długi ruch. Nie wspomnę o czterystu pięćdziesięciu, jeżeli cena doskoczyłaby, dobiłaby, wręcz powiedziałbym, raczej pofrunęłaby aż do jeden trzynaście. I ja wiem, że teraz wszyscy będą mówili, że po takich lawinach, po takich spadkach w ogóle nie ma opcji, to żeby to się zatrzymało. To jest łapanie spadających noży, to jest handel pod prąd. Oczywiście, tak, jest handel pod prąd, pod warunkiem, że wskakujemy w byle jakim miejscu. Jeżeli mamy ważny poziom, taki jak ten, plus wykończony odpowiednią reakcją, to wtedy jest to rozsądne, mądre handlowanie, a nie łapanie noży i pchanie się pod prąd. Tak więc trzeba wiedzieć, kiedy i gdzie ten trend może się skończyć i tu według mnie skończyć się może. Tak więc czekamy na szansę na trzysta pipsów. Jeżeli cena spadłaby do poziomu zapasowego, czyli punktu D osiem osiem sześć, no to oczywiście Do pierwszego poziomu mamy czterysta czterdzieści pipsów. Nie będę liczył tutaj R i rozpalał niepotrzebnie emocji, bo byłyby bardzo duże R procentów zysków. Natomiast myślę, że każdy, kto ma chociaż troszeczkę wiedzy o tradingu, to wie, ile na czterystu pipsach można zrobić pięknego, e, pięknego profitu, moi drodzy. Tak więc bardzo gorąco Wam dziękuję za uwagę i do usłyszenia na kolejnej analizie. A powiem Wam, że przeglądałem weekendowo rynki i będzie się działo w najbliższym czasie. Będzie się działo naprawdę. Tak więc do usłyszenia i jesteśmy w kontakcie, moi drodzy. Shark Trader mówił dla Was. Pozdrawiam.